Panie generale, zawsze był dla kraju. Mówią, że bandyta niech pierwszy kamień rzuci, co w wojnę żył. Jak
Pierwszego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku na Polskę bez wypowiedzenia wojny uderzają hitlerowskie Niemcy. siedemnastego września cios w plecy ze Związku Radzieckiego. Tej wojny Polska wygrać nie mogła, ale Polacy nie złożyli broni. Przeszli do podziemia, walcząc z dwoma okupantami. Żołnierze wyklęci po drugiej wojnie światowej jako żołnierze antykomunistycznego podziemia walczyli o prawo do samostanowienia polskiego społeczeństwa, stawiając opór sowietyzacji Polski i podporządkowaniu kraju Związkowi Radzieckiemu. Polska, zdradzona przez Zachód, była jednak w beznadziejnej sytuacji. Dziś, po upływie przeszło pół wieku od tamtych wydarzeń, podziw i szacunek musi budzić postawa tych dowódców i żołnierzy, którzy mimo tak beznadziejnego położenia nie poddali się, nie uciekli ze swej ziemi na drugi koniec Polski, nie wkupili się w łaski nowej władzy zdradą swych ideałów i swych towarzyszy broni, lecz raz jeszcze podnieśli się do walki. Już tylko w imię obrony własnej żołnierskiej godności. Ostatni świadkowie tych wydarzeń na ziemi łomżyńskiej opowiedzieli nam o losach swoich i swych przyjaciół. O ich pamięć trzeba wciąż się dopominać.
Zostałem zaprzysiężony do Narodowych Sił Zbrojnych. Nas sześciu chłopaków w moim wieku było, to ja jeden tylko zostałem zaprzysiężony. No po prostu nie piłem, nie bałaganiłem i uwierzono mi. Za okupacji niemieckiej byłem tylko łącznikiem na terenie batalionu. Antoni Kozłowski, czyli Biały, wyróżnił się tym, że w Łomży wysokim urzędnikiem był inwalida lotnictwa niemieckiego major, który mieszkał w Prusach Wschodnich i w czterdziestym czwartym roku jechał do domu, to to było chyba w maju albo na początku czerwca.
Oni jechali od Grajewa z tej strony, nie? To w Rydzewie było tu. No i zatrzymali go, to uciekł z samochodu, to go dognał, Szwaba i pod nogi mu strzelił i dopiero ustał, a tak to by był uciekł może. Jak ustał, tam go przyprowadził do dowódcy, skuli go w kajdanki, już ucieknąć nie mógł. No i później ich odwieźli na takie miejsce, jak to się mówi, co mogli tam oni pomieszkać trochę, bo tydzień czasu my ich trzymali w areszcie takim. No na wiosce było, w Ścieklice wioska. Podarza na, na placu miał taki Spichrz pobudowany duży, to w tym spichrzu siedzieli. Włączyliśmy telefon do linii, bo linia telefoniczna tam przechodziła i z tego aparatuśmy dodzwonili się do Niemców.
Sprawa aż o Hitlera się oparła i doszło do tego, że ponad dwieście osób N S Z-owców zwolniono i chyba siedemdziesiąt czy osiemdziesiąt osób akowców.
Rzuciliśmy się do Rogienic, z Rogienic wzięliśmy formankę i dali ich gnać. I w Trzcinie ich naprzeciw tej drogi dognali mi. Ja z tyłu siedziałem tak na worze. Tylko zeskoczyłem, krzyknąłem halt i wystrzeliłem z pistoletu w góry i ustały te formanki. Jak ustały te formanki, to Szwab zeskoczył, taki stary żandar, i tylko faflukte do nerwate krzyczał, bo w spodnie narobił.
Gonili ich dość długo, ale oni się słabo poznali. Nie było świateł tych i tak dalej na trasie z Kolna do Łomży, bo bida i nie było jeszcze, to wojna. I do tego stopnia ich przypędzili się szybko, blisko, że aż musiał krzyknąć Hände hoch, nie? Po niemiecku, do tych Szwabów. Ale nie stanęli, kazali zejść im. Zeszli te Niemcy, bo się bali, nie chcieli się, a brat nie kazał strzelać. Obronili dużo młodzieży.
dwudziestego w czerwcu postanowiono rozbić więzienie w Łomży. Ugrupowanie A K zebrało się na Czerwonym Borze, no ale Niemcy uprzedzili ich, cała dywizja brała udział, dwa pociągi pancerne właśnie brały udział na Czerwonym Borze i po prostu zginęło ponad siedemdziesięciu akowców i dwudziestu siedmiu N S Z-owców, w tym kapitan Antoni Kozłowski-Biały.
Zebrali żandarmerię w Turośli, ludzi sporo z Czeczor, tam z wiosek nabrali, odłożyli do Myszyńca ich. No tu w Dębach żeśmy zaszli i odebrali tych ludzi. No w Dębach stacja, na stacji przystała kolejka i, i my obskoczyli, bo żandarmy stojali na perunach. Obskoczyli żandarmów i ludzi wypuścili.
Na terenie powiatu łomżyńskiego to tak było, że do czterdziestego siódmego roku, do kwietnia, to właściwie władza była w miastach powiatowych, bo w gminie jak założono posterunek, to za pięć dni, za tydzień już go nie było. Wieś została otoczona przez U B i aresztowano dwóch członków organizacji, Bolesława Korytkowskiego i Grzymałę Edmunda. Bolesława, Bolesława Korytkowskiego zamordowano w czasie śledztwa. To był mężczyzna bardzo silny i prawdopodobnie jak go torturowano, to rzucił się na tych ubowców, no i chyba zastrzelili go. Po pięćdziesiątym szóstym okazało się, że pod brukiem U B na Nowogrodzkiej trzydzieści trzy szkielety odkryto. Kogo zamordowano w czasie śledztwa, to zrywano bruk i, i chowano właśnie pod brukiem. A mówi tutaj, e, z twojej wsi tacy byli, którzy z bronią niepokoją ludzi. Wezwij ich. Żebrowski najpierw powiedział przemówienie takie: wy jesteście żołnierzami Narodowych Sił Zbrojnych, wy jesteście bandą, a nie żołnierzami. Kto wam polecił niepokoić ludzi? Za karę wykluczam was z Organizacji Narodowych Sił Zbrojnych, odbieram wam broń i kara dwadzieścia pięć gum. Po tej karze, jakich trzech było, każdy miał pełne spodnie. Podczas tej amnestii to najpierw akowcy masowo ujawniali się, a w N S Z-cie był zakaz ujawniania się. Dowódca grupy naszej Ujawnił e, e, swoją grupę i został rozstrzelany za to.
No i dowódca mówi, kto chce, to może i się ujawnić, a ja nie pójdę. No i ja zabrałem się i poszłem, się ujawniłem. I źle zrobiłem, że się ujawnił, bo w czterdziestym dziewiątym roku mnie aresztowali. Aresztowali mnie to w Kolnie. W Kolnie mnie aresztowano, to było w soboty. W sobotę. Przetrzymali mnie w sobotę noc i w niedzielę całą, w poniedziałek dopiero odwieźli nas. Część do Łomży, bo nas siedmiu wieźli. To pięciu zostawili w Łomży i do Ostrołęki ich z Łomży odstarczyli, a mnie do Białegostoku. Rano, godzina siódma, przyszedł oddziałowy taki, wziął mnie i zaprowadził na te przesłuchanie, nie? No to ten, co siedział, to miał przesłuchanie robił, szufladę otworzył, dwa pistolety wyjął, położył na stół, przeładował te pistolety ślepienie nabojami naładował, zostawił się sam, zabrał i poszedł. On myślał, że ja złapię te pistolety i będę chciał wyjść. Czterech przyleciało, złapali mnie i do widzenia, co, co zrobisz jeden, cztery, nic. Taki stolik, co stoją, go rozebrali, połamali go. Każdy za nogę i, i lał. Taką deskę przywiązali, no, żeby usiadło, nogi do góry tak i tu nogi związali i te nogi tak stojały, a pięty leli tym wycierokiem, tym drutem od, od karabinu. Także nogi to sine były od tego. Powiedz, gdzie Róg jest, my go pójdziemy weźmiemy, a ty pójdziesz do domu. No i weź powiedz, gdzie on jest.
Na stojący najpierw. Pospolicie mówiąc, dostałem w mordę z jednej i z drugiej strony z pięćdziesiąt razy. Za dziesięć piętnaście minut czuję, że ja puchnę. No to wtedy mnie przewrócili twarzą do podłogi, na karku stanął mi nogo, a ty, ci tymi kablami zaczęli mnie okładać.
Dotąd, dopóki byłem przytomny, to szacuję, że około ze stu tych kabli dostałem. Plecy, pośladki, nogi i pięty. A bicie w pięty to jest taki ból po prostu, że w mózgu człowiek czuje. To w plecy, pod dupie jak biją, to nie tyle boli, ile bicie w pięty. Straciłem przytomność, to po prostu to wiadro wody wylali na mnie i nieprzytomnego wciągnęli do celi po schodach. Do, do celi rzucili mnie na tą posadzkę ceglaną. Ciemny we wrześniu ginie po prostu gdzieś w okolicy e, Wysoko-Mazowiecka. Zostali otoczeni i Ciemny został ranny. Podwładni chcieli jego zabrać, ale wydał rozkaz, że to jest niemożliwe i żeby oni się wycofali, i po prostu miał ukryty jakiś pistolet w rękawie. I jak podeszło dwóch ubowców, to obydwóch zastrzelił.
To był ciężki chłop, on tak dobrze wyglądał, trochę z brzuszkiem, on na koniu jeździł zawsze. Podskoczyli do niego rozbrajać go. Jeden mu ściągał buty, a drugi odpinał od pasa pistolet. A on miał jeszcze zapasowy pistolet w drugiej kieszeni i sięgnął ten pistolet i jednego zabił, a drugiego już nie, bo jego zabili.
Zbych w lutym czterdziestego ósmego roku został aresztowany przez U B w Białymstoku, powiesił się w więzieniu.
Zbycha złapili i w Tabędzu złapili go. Tu Tabędz jest za Szumowym, tak między Czerwonym Borem. No i tak mu dali szkołę, że musiał się podpisać, że będzie, będzie wszystkich strzelał partyzantów. Kalesony podarł i zrobił sznur z kalesonów. I na tym się powiesił.
Moje działanie to ściśle związane było z działaniem Kazimierza Żebrowskiego, pseudonim Bąk. Oddział To dział obejmował powiat łomżyński, powiat kolneński, powiat zambrowski, powiat wysokomazowiecki i powiat Ostrów Mazowiecka. Żebrowski Bąk został najpierw po grocie dowódcą powiatu, no a później w czterdziestym dziewiątym roku dowódcą okręgu Białystok. Trzeciego grudnia czterdziestego dziewiątego roku ukrywał się, zresztą już byli wycieńczeni, i został e, zakapowany. W stodole z synem spali i nad ranem zorientowali się, że są otoczeni. Postanowili wyrwać się z tego otoczenia. Ta obstawa nie była taka dość szczelna, to po prostu przebili się przez tą obstawę, ale syn Jurek trzy kule z R K M-u dostał. No i zaczął wołać: tato, nie zostawiaj mnie. Żebrowski wrócił się, dostrzelił syna i sam strzelił sobie w głowę.
W Ameryce rodzony. Nie, on musi, nie, on tutaj musi być.
Ten Rowiński tam od nas, od moich rodziców, już jak ja z tego jeszcze byłam w domu, to on odszedł do, do Czerwonego, do kryjówki. I pamiętaj, że nigdy się nie, nie mów nic, niech się tam, to byś nic nie powiedziała. Nie, zabiją, zabiją, ale to trzeba, mówi, mieć Boga w sercu, żeby to kogo widać. I pamiętaj, to takie, takie nasze hasło. Wolę umrzeć, niż kogo widać. To już pamiętaj. To. I on tak samo. Ta żona jego tam została, a jego, a on się zabił.
Nie lubiał kłamstwa, nie, ani łajdactwa.
Jego żołnierz zdradził. Taki Waszkiewicz Stanisław. On z Waszków pochodził. Pseudonim Piskus jego był. I oni tam się oba za coś pokłócili, nie wiem za co oni się tam pokłócili. Ten się zabrał i poszedł na posterunek. Posterunek w czerwonym policji był. I zaszedł tam na ten posterunek.
Zameldował tamten, zadzwonił do, do U B, U B przyjechało. Ten zaprowadził, że bo oni w piwnicy byli, tam mieli bunkier taki zrobiony. Także jak ktoś wszedł, nie wiedział, to by tam nie znalazł, że oni tam są. A ten wiedział, co... I wprowadził ich. No i jak róg zobaczył, że pistolet wyjął, kropnął sobie w łeb.
Nie miał wyjścia, no, w każdym bądź razie. Tak by się nie zastrzelił jeszcze. Wiedział, że już nie ma wyjścia.
Synkowie moi, poszedłem w bój, jako wasz dziadek i ojciec mój, jak ojca ojciec i ojca dziad, co z legionami przemierzył świat. Poszła młódź do lasu, pustko stoją dwory, pozostał pod strzechą kto stary lub chory. Pozostały matki, siostry i żony, został smutek wielki, żal nieutulony. Płyną z białych dworów gorące modlitwy, czasem strzały słychać, tu bitwy, tam bitwy. Nieraz ciemną nocą w okno któś kołacze, przynieśli rannego, matka cicho płacze.
Gdyby patriotycznie pochodzić, to wy jesteście wnuczkami patriotyzmu. Bez przeszłości nie ma przyszłości. I to przeszłość trzeba pamiętać, wskrzeszać i właśnie no wy to robicie.
Władysław Dłużniewski, pseudonim Gołąb, zmarł dwudziestego ósmego stycznia dwa tysiące czternastego roku, trzy tygodnie po wywiadzie.
To dla nich, za odwagę i męstwo, to o nich,
By przypomnieć przeszłość.
bo bez nich wielu przestałoby wierzyć. Cześć i chwała dla was, bohaterzy. To dla nich, za odwagę i męstwo, to o nich,
By przypomnieć przeszłość.
bo bez nich wielu przestałoby wierzyć. Cześć i chwała dla was, bohaterzy. Trzydziesty dziewiąty, najazdy dwóch stron. Polska niczym lew walczy o swój dom. Ludzie spisani na straty, opór stawia wizna, bo w sercu jest wyryte Bóg, honor, ojczyzna. Rzeź niesamowita, pada trup przy trupie. Wojsko partyzantka, sztywno w każdej grupie. Kiedy poszedł Niemiec, Rusek chciał położyć łapę, by nie stać się Judaszem, bronią to co nasze. Hieronim Rogiński, Bolesław Kozłowski. Największe wartości to losy naszej Polski. Jak Raginis, tak Żebrowski, z odwagi i troski, nie czekał na niewolę, ani wyrok boski. Za dom, za rodzinę, za kraj krew przelana, mówią dzieci polskich ulic. Depesza jest wysłana, oddaj cześć, pochyl głowę, gdy zawyją syreny. Ku pamięci z szacunkiem bohaterom naszej ziemi. To dla nich, za odwagę i męstwo, to o nich,
By przypomnieć przeszłość.
Bo bez nich wielu przestałoby wierzyć. Cześć i chwała dla was, bohaterzy. To dla nich, za odwagę i męstwo. To o nich,
By przypomnieć przeszłość.
Bo bez nich wielu przestałoby wierzyć. Cześć i chwała dla was, bohaterzy.
Otwieram przed tobą drzwi historii, bracie. Gdy u bram Doliny Narwi stanął nieprzyjaciel. Pamiętaj o tej dacie, siódmego września trzydzieści dziewięć. Niewspółmierne siły, twarzą w twarz naprzeciw siebie. To tylko epizod jeden naszej historii. Ty pojmij, ilu było w Łomży niezłomnych. Każdy z nich zasłużył, by mu postawić pomnik. Odeszli w zapomnieniu, a nie w blasku glorii. Okupant chciał zatrzeć ślady bohaterów. W czasach P R L u rzucali błotem. Uwierzyło im wielu, że akowiec równy zeru. Za to największe szumowiny przedstawiane do orderu. Mimo to prawda przetrwała w naszych domach. Jak patriota kładł na szali wszystko co ma. Mamy bogatą historię, to jej tylko jedna strona. Oddaj hołd wyklętemu, on za twą wolność skonał.
To dla nich, za odwagę i męstwo. To o nich,
by przypomnieć przeszłość.
Bo bez nich wielu przestałoby wierzyć. Cześć i chwała dla was, bohaterzy. To dla nich, za odwagę i męstwo. To o nich,
by przypomnieć przeszłość.
Bo bez nich wielu przestałoby wierzyć. Cześć i chwała dla was, bohaterzy.